Że jestem niewyjściowym tym.
Dzisiaj, dzisiaj zaczniemy od suchara naszego kamerzysty, Maksiu!
Daj, daj, ja nakręcę, daj, ja nakręcę.
Na co?
Dobra.
Na co rozpada się H G?
A czy czekaj, chwila, chwila.
A to już jest kręcone?
Na co rozpada się H G? Na H i G. Na wodór i grawitację.
Brawo! Dobra, piękne, piękne. A teraz zapraszamy na wywiad z Tomkiem Juzakiem.
Brawo!
Woo! To ja. Dobrze. Może pan odpowie na pytanie, dlaczego kozy z nosa nazywane są kozami?
Ponieważ one się tam pasą w środku tam.
Co? Co ty pierdolisz?
Wszystko.
Ale...
Znowu żart!
Suchy, suchy. Nie, nie, jeszcze raz. Dlaczego kozy są nazywane kozami?
No bo wyszło tak, że one w środku tam mają swoje pastwisko i tam leżą.
Ściągnąć ich, ściągnąć ich z anteny.
Morda psie jebany.
Psie jebany. Dlaczego, dlaczego kozy z nosa nazywane są kozami?
Jego policja szuka!
Dlaczego?
Bo tak, bo śnieg, kurwa, wypierdol.
Dlaczego kozy z nosa nazywane są kozami?
Dlaczego? Dajcie chwilę na zastanowienie.
Sobie długo w nosie, ty.
Ponieważ w tym momencie, kiedy mam w nosie kozy, w brzuchu stoi koza mi.
Kurwa, nie wiem, no nie wiem.
To był żart spontan. To był żart
ale, ale, ale,
Ej, chcesz żart fizyczny? Nauczyciel matematyki mówi uczniom, że połowy są zawsze równe. Na końcu dodając, co ja będę wam tłumaczył i tak większa połowa nie zrozumie.
Okej, okay, Marek, Marek. Dlaczego kozy z nosa nazywane są kozami?
Ja pozdrawiam rybę. To raz. Nie wiem.
Pozdrawiam.
Pełna wyjebka. Tak chciał.
Bo Bóg śledziowy tak chciał. Trzymaj mikrofon na chwilę, ja się, ja się przybiorę.
Eee, ja się stresuję w sytuacji realizatora. To też jest żart.
Ale kurwa śmieszne. Nie, to ja muszę wam tłumaczyć to sucharkiem.
E, nie, to w przerwie, kiedy nie ma naszego prowadzącego, to e, Karola Strasburgera.
Nie, Bo kształtem przypominają, bo kształtem przypominają, bo kształtem przypominają y, kozy bardzo. Dlatego są nazywane kozami.
Wiesz, ściągnąć go z wizji! Ściągnąć go!
Ja ci to tłumaczę sucharkiem. Przychodzi dziecko do ojca i się pyta, jestem adoptowany? Nie, ale cię oddali.
Nie zakończyć jakoś.
Ale pytanie było, dlaczego kozy z nosa nazywane są kozami?
Ej, ja też chcę powiedzieć kawał.
Bo
Ponieważ one mają...
Ej!
ona robi loda mu.
Ej, ja chciałem powiedzieć tego. Yy, przychodzi poborowy do jednostki rekrutacyjnej i dowódca się go pyta, gdzie chce pan służyć, nie?
Zamknij tam mordę.
A on mówi w marynarce podwodnej. A dlaczego? Bo lubię spać przy otwartym oknie.
Ja pierdolę!
Ale zjeb! Ale zjeb! Co to było?
Co wy macie kurwa ludzie w głowach?
Yy, dziękuję bardzo.
Daj mi ten mikrofon.
Yy, tak. Nie trzymaj tego.
Ale mam nie trzymać?
Zaraz cię żart.
Jest typowo śmieszny. Jak się nazywa ulubiony koń Żydów?
Kurwa, ja wiem, mogę powiedzieć...
Nikt nie wie, nikt nie wie, nikt nie wie!
Ja?
Nie wiem, nikt nie wie.
Nikt nie wie!
Nie wiem, nie wiem, że to Pegas.
Może osioł!
Uwaga! Pegas!
Koniec! Koniec!
To zakończenie, Marcel, zakończenie.
Zgaś się. Eee,
Teraz tu.
tak, dobra, dobra.
Zakończenie. Horda, chodź do Marcela.
Eee, jakie zakończenie?
Dlaczego to nie jest facet podłączony?
Nie wiem.
Pozdrowienia.
Zakończenie, puenta, tak? Ja, ja, ja powiem puentę na zakończenie.
Puenta!
Kurwa, filmik się wyłączył, debile!
Ej, ale ja chcę puentę.
A nie, nie wyłączył.
Jest puenta.
<laughs>
Mogę puentę powiedzieć?
No!
Bez bułki to i parówka nie ma domu.
Ja chcę też coś powiedzieć. Ja chcę, ja chcę też coś powiedzieć. Wielu moich kolegów nie może oglądać tych śmiesznych filmików, ponieważ są wiadomo gdzie, więc chodź tu.
W odosobnieniu. Pozdrowienia do więzienia.
Dla więzienia wysyłam po raz enty.
Tak jest. Firma J P.